Witamy cały świat. Jesteśmy w górach. Już jest coś koło godziny osiemnastej, zaraz ciemno. Będzie za chwilę. I takie widoki. Takie widoki. To jest droga na Lazi. Jaki tu jest spad, to się w głowie nie mieści. Tego nie widać oczywiście na filmie, na zdjęciu. Ale tu jest galanty spad. Tu trzeba już uważać. Jak wszędzie. Miałem wracać normalnie osiemset sześćdziesiątką highwayem, ale chyba nie pojadę, bo jestem w górach i będę wracał do portu przez góry. Tak samo podjazd jest gruby. Tutaj ścięte drzewo fajne. A już jest ciemno. Ale tutaj jest taka dolina. Na dole, o kurczę, na dół to będzie ze dwadzieścia parę metrów. Ze dwadzieścia parę metrów. Tak to wygląda. Pozdrawiamy cały świat. Hakuna Matata.